Zawsze to patrz. Jest to grane.
Siemka, siemka wszystkim. Ostatnio, wiecie, muszę zrobić coś takiego super.
No, już nie
Muszę znowu poskakać do mojej żabki ślaną, bo ja uwielbiam się siano trochę. No muszę wziąć na tą pampolinę. I wziąć mój smoczek. Niebieski, nie kubkę, tylko smoczek. Kubka na górę. Dobrze. Ehm, teraz nie wiem, co mam zrobić, ale może powkuszam moją młodszą siostrę. Zostaw, ja tu robię herbatkę. Ona jest bardzo ważna. Ej, no dobrze, nie będę ci przeszkadzał w herbacie. Hehe, ble, ble. Chcesz, żebym ci popsuła komputer? Pff, robisz jakie dziwne geki. O mnie dydaj i cię robić ze mną jakie dziwne akcje. No dalej. No, no. Nie, dzięki. Ja chcę sobie pograć. Albo pooglądać coś. O, no nie. O, o to. No dobrze. A ty co robisz, Kuba? Gram. A teraz oglądam.
Podwyższ mu biurko.
Oglo- oglądam. Dobrze. E, e, to się pobawię. Ej, ty! Jest za zimno! Jeszcze w wełniaku wychodzisz. Wełniak jest ciepły. Nie jest, chodź. Idź do mamy. No dobrze.
Ty wy dla dzieci graje, kurde. Zgranie jakąś.
A pinda znowu się zaczęła coś.
Jak się wydrę, to nie moja wina. Wina tej baby głupiej.
No ciupko, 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 ciupko.
Nie, muzyki nie chcę. Wkurza mnie muzyka. Patrz, jaka jest muzyka.
Ciupko, ciupko, ciupko. Ciupko, no, bo będę tu aż pięć minut.
Matko, ja się tak będę darła. Musisz mi pomóc, bo ja nie wiem, jakie są kryjówki. Muszę coś robić, czy po prostu od tej baby uciekać?
Dobra, szybko, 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 szybko.
A tylko boję się.
Oba jestem. Ile tu mamy?
Boję się.
O, tata nie wyłączył telewizora.
Ej. Boję się pomocy. Graj ze mną.
Nie. Ja sobie pogram w tego pingwina.
A, mogę kucnąć. A będę tylko pod stołem się kryła? Okej.
Dobra, trzeba się przebrać.
Wygrałam. Wygrałam. Baba mnie już nie dopadnie.
Albo nie, przebiorę się w to. A w to.
Nie, przed chwilą jakieś...
Dobrze, dobrze. Chodź, idziemy zobaczyć. Chodź, idziemy pooglądać jakieś wiadomości. No dobra, idę. Mężuś, czy ty znowu nie wyłączyłeś telewizora? Nie, to ty nie, go nie wyłączałaś. Ja poza tym nie gram w jakieś głupie gierki. Ty pewnie nie wyłączyłeś. Nieprawda. Oj, nie kłócić się, bo ja zaraz rozgrywkę skończę i, i później przegram. Nabijasz mi dodatkowe punkty, dzięki. A wiesz co, ja wyszłam na inne konto, bo się zalogowałam na swoje. Aha. Dużo, dużo masz tych punktów. Pożyczysz mi trochę? Nie! A dlaczego? Bo nie wiem jak. To ja ci powiem. Nie! Dlaczego? Bo nie idę się z tobą dzielić moją kasą. No dobra. Oj, mężu, już nie przesadzaj. Dzidziu, wyłączaj to. I to odkładaj. Dobrze. O, kosmetyki mamy. Mm, mm. A nie, bo zaraz będę smoczek czerwony. O, pajetki. O, to mi się podoba. O, o. He, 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 he. A, nie ruszaj moich kosmetyków, dzidziu. Chodź. Idź do swojego pokoju. Przed chwilą zeszłam na dół, nie będę znowu do pokoju chodzić. Hm. Posiedzicie tu. A ja bym pograł. Nie, bo znowu będziesz grał w te głupoty i będziesz mówił, że przegrałem i będziesz krzyczał na cały dom. Wije po piesie. O, już nie przemodzaj się. Nie, nie, już nie przemodzaj się, sama się nie przemodzaj. Ty. Kto ciągle chodzi na modne, w modnych ciuchach w sumie? No kto? No ty, mamo, no. No dobra, idę powkurzać Wigę. Nie, ona teraz pewnie ogląda albo ma jakieś ważne spotkanie online. Ona nigdy nie ma spotkań online, a idę poza tym zobaczyć, co ona robi. Hm. No i znowu ta kopa winda ciągle mi przeszkadza. Ja nie mogę z tą windą po prostu. Boję się z tą windą.
Nie zostawię mnie. Nie zostawiaj mnie sama.
Jak się popsuje, to zobaczycie. Tak, ona może się popsuć.
Nie zostawiaj mnie sama.
I będzie tak długo, że aż się gadać nie chce.
Ej, ale ta, ta baba...
Cicho. Cicho. Trzeba być bardzo cicho. Bo wtedy jak będzie się głośno, to się pa, to się winda popsuje. I nie będzie można na nią wchodzić. Nie będzie można.
Ej, ej, mam wyjść z tego biurka? A jak masz, chodź tu ze mną.
O, dobra, już jest. Dobrze. Już skończyliście oglądać? No Boże, nawet pierwszego filmiku nie skończyłam. Weź idź na dół. Nie, bo mama powiedziała, żebym poszła do swojego pokoju. Powtórzę ją. Hej, masz herbatę, dziękuję. Weź tego starego misia tu. I ja tu siadam. Ej, mój misio!
Ej, baba wyszła.
Mój misio, siadaj sobie tu. Hm. A ja ci usiądę tu. Na to, na to w życiu. Masz tą głupą herbatę? A ja sobie, a ja już idę tu. Zamykam. Dobrze, dobrze, na spokojnie. Ach, ona tu się zawsze wymodza czymś. Może się przebolę. Bo mi gorąco w sumie. To, bo to też jest podobne do feniaka. Dobrze. I o, chyba. A mnie, nie chcę iść do szkoły. Lepiej niech nie będę przypominać mamie. A nie, są ferie. No to jeszcze lepiej, dobrze. Y. Hmm. Opatrować pan, jak obrabować bank. Dobrze. Y, chodź tu. Żabko, chodź. I panie Kacz, i pan Dusiek. A pan Kaczka się tu zmieści? Oj, pan Kaczka się chyba nie zmieści. A, zmieści się to dobrze. No dobrze. Więc tak, opatruję pan. Dobra. Aha, dobra. Okej. A może pan... To ja pójdę do tego banku, żeby go obabować. No to chwilę mi zajmie to tam. Ale to może na ostatnim odcinku musicie dać dużo łapek w górę, jak mam pójść obabować bank. Dobrze. Y, może pobawię się koczkami, albo zrobię bałagan w pokoju. Coś plan. Albo nie, bo mama mi będzie kazała sprzątać. Ja mogę ci posprzątać, bo ja uwielbiam to robić. Pewnie dlatego, że utrzymuję ciągle porządek w pokoju. No dobrze. Już. Koniec herbatki, proszę wypić. Proszę, proszę. Misio chyba nie ma ochoty. A pan ma ochotę? Nie. No to ja wypiję, tylko zdejmę smaczek. O nie, na podłogę mi spadł. No co jest? O tutaj. Opa. Opa, pycha i ty. Ty pijesz, tak. Okej. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobrze. Już muszę odłożyć moje misio. A ty moja ulubiona zabaweczko, zaraz ci tu zrobię jakieś jakaś. Hmm. Może będziesz miał pączka. Albo, albo jeszcze... Nie, dobrze, pączek. Tylko tu go postaw. O. Proszę, masz swoje jakawiczko. A ja już założę smoczek. Albo nie, jeszcze napiję się.
Piszka. Dobrze. A, ja się zdrzemnę, bo w sumie jestem szponcia od tej herbaty. Albo od meczka, albo meczko mnie usnęło. Zdejmę opaskę i położę się spać. To jest dobry pani, ona zasnęła, dobra. A, dobra. Ha, o tu jest do nocy moja głowa. A, ha? Ciciu, ci to ty? Nie, nieważne, idę spać. Dobra, co ty robisz? No oglądam, a co? Jestem zajęta jak coś. Aha, to nie zauważyłam, pa. O Boże. A ty, Kuba, co robisz? No oglądam też. A, nie zauważyłam, pa. Ach. Dobra, już nie mam co robić. A poza tym już się wieczór robi. No już jest dobra, ja idę spać. A bo zawołam mamę, żeby mnie utulała. Mama, utulaj mnie do nocy. No dobrze. Gdzie masz piżamkę? Tu.
Co robicie? Jest tutaj yy, Matyldy plecak?
Tak. Dobrze, już idę spać.
Idę.
Ach, tak idzie. A, ja też już się będę szykować spać.
Już starczy wam
I ja
Mhm.
też.
Mhm.